Wczoraj przy Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim odbył się briefing prasowy z udziałem wicewojewody i dyrektor Urzędu Statystycznego we Wrocławiu. Tematem spotkania był Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. To największe badanie statystyczne już na początku zostało wydłużone i potrwa do 30 września. Zgromadzone za jego pośrednictwem informacje mają pomóc w zarządzaniu naszym krajem. To od nich uzależniony będzie podział środków, m.in. na edukację, opiekę zdrowotną czy inwestycje.
To niezwykle ważny element zbierania informacji, które posłużą do podejmowania strategicznych decyzji. Żyjemy w społeczeństwie informacyjnym. Dziś informacja ma wagę, ona jest niezwykle ważna.
Spisało się 1 080 000 i 18 osób, to jest stan na wczoraj, ale proszę Państwa, jak zobaczymy, że w województwie mamy 2 miliony 800 ponad mieszkańców, no to jeszcze daleka droga przed nami. Musimy pamiętać, że właśnie minęła połowa spisu.
Należy podkreślić, że województwo dolnośląskie na dzień 5 lipca było dopiero na 13. miejscu w kraju, w związku z liczbą osób, które wzięły udział w spisie. Jeśli chodzi o miasta, to na pierwszym miejscu w naszym regionie jest Wrocław, w którego z tego obowiązku wywiązało się jak dotąd prawie 43% mieszkańców. A na drugim miejscu jest Jelenia Góra z wynikiem ponad 34%. Największą popularnością spis cieszy się w gminach Udanin 58% i Świeradów-Zdrój 53%.
Niestety jesteśmy na 13. miejscu, jeśli chodzi o statystykę w procesie spisywania się, na 13. miejscu w kraju. Myślę, że Dolny Śląsk, który zawsze uchodził za region nowoczesny, za region ludzi otwartych, za region ludzi, którzy rozumieją dzisiejsze procesy, również procesy informacyjne, weźmiemy to poważnie do serca.
Spisać się można przy pomocy smartfona, tabletu lub komputera za pośrednictwem strony internetowej www.spis.gov.pl.
Jeśli w ogóle nie masz możliwości spisać się samodzielnie, spiszemy cię przez telefon. Ale jeśli nie skorzystacie Państwo z tej metody, czyli nie spiszecie się samodzielnie, do czego zobowiązuje wszystkich ustawa, i nie skorzystacie z tego wariantu pierwszego wsparcia, czyli nie zadzwonicie na infolinię, to spodziewajcie się, że będą dzwonili i już dzwonią rachmistrzowie, a ci, którzy pójdą w teren, odwiedzą was w waszych mieszkaniach. I wtedy nie możecie już Państwo, zgodnie z brzmieniem ustawy, odmówić rachmistrzowi, który zadzwoni lub pojawi się w naszym mieszkaniu, zapuka do drzwi.
Można również dokonać spisu swoich najbliższych. Oczywiście trzeba mieć ich zgodę oraz znać numery PESEL. Podsumowując, jeśli nie mają Państwo dostępu do internetu, warto skorzystać z pomocy rachmistrza pod numerem telefonu 22 279 99 99. Można także udać się do Urzędu Statystycznego lub Urzędu Gminy.